Witajcie moi drodzy. Dzisiaj chciałbym Was zaprosić na filmik o naszym flagowym ploterze frezującym RBF 1325V. Jest to V jak vacuum, dlatego że mamy tutaj sześciosekcyjny stół z pompą podciśnieniową w zestawie. Szybki film dla początkujących. Jak montować materiał na stole roboczym, jak montować narzędzie w elektrowrzecionie, jak uruchomić program Mach 3 i zacząć z nami działać. Zapraszam. Więc tak, słuchajcie, zacznijmy od kadru, w którym wytłumaczę, jak działa stół. Mamy tutaj sekcję, jest to stół z tworzywa sztucznego z takim tutaj orastrowaniem. Jest tutaj wyfrezowany kieszeniowo rowek pod taką uszczelkę z mikrogumy, słuchajcie. Tutaj mamy wyspę zaworową z załączaniem on-off poszczególnych sekcji. I przy następnym kadrze ja już pokażę Wam na załączonej pompie, jak będziemy przysysać taką formatkę aluminium do stołu, żeby ewentualnie zrobić jakieś profilowanie, grawer czy frezowanie kieszeniowe. Należy też pamiętać, że taka pompa podciśnieniowa nie zawsze jest jedynym i najbardziej optymalnym rozwiązaniem, bo jeżeli mamy jakąś powtarzalną pracę i na przykład weźmy czysto hipotetyczny przykład, że mamy taki profil aluminiowy i będziemy w nim robić jakieś otwory, fasolki czy podflansze montażowe, czy popodświetlanie LED, no to tak naprawdę tutaj podsys nie ma sensu, bo mamy pompę, która nam zabiera 5,5 kW, pompę, która nam hałasuje i nie ma potrzeby męczyć sprzętu, jeżeli możemy taki profil sobie spokojnie przymocować na takich łapach dociskowych, słuchajcie. I to jest super rozwiązanie, bo ten stół jest tak zwanym stołem hybrydowym. Przez te tutaj trzy takie długie profile terowkowe on nam umożliwia właśnie taki hybrydowy sposób montażu detalu na stole, tak? O, mamy ładnie przytrzymane i bez pompy też sobie możemy dać radę. Także wszystko zależy od wymagań, od bieżącej aplikacji czy pracy, którą mamy zamiar wykonywać. Pokażę Wam teraz, jak się montuje narzędzie tutaj w elektrowrzecionie. Mamy tutaj oprawkę zaciskową ER20, taką tulejkę. I tak, odkręcamy to dwoma płaskimi kluczami.
O, i zobaczcie, mamy narzędzie skrawające i w środku taką tulejkę, słuchajcie. Od nas dostajecie zestaw podstawowych rozmiarów takich tulejek zaciskowych ER20. Resztę można bez problemu kupić w sklepach z narzędziami skrawającymi albo w dobrych sklepach narzędziowych. I najpierw tulejka wskakuje w nakrętkę, narzędzie i skręcamy tutaj wszystko na normalny prawostronny gwint. Tutaj z czuciem, żeby nie zerwać. O! I już. Po czym przykładamy narzędzie do sprawdzania wysokości nad stołem. Czujnik wysokości narzędzia. Tutaj przedstawiam jeszcze jedną bardzo fajną rzecz. Jest to zadajnik MPG, taki pilot zdalnego sterowania do ploterów frezujących firmy XHC. I teraz tak, wybieramy sobie tutaj oś, a tutaj jakby dokładność, z jaką rozdzielczością będzie ta wędka pracowała po wybranej wcześniej osi. Tutaj mamy jeszcze zadajnik DRO i to sobie tak pracuje. Zmieniamy na oś X i możemy sobie łatwo podjechać pod punkt bazowy. Z-ką również można zjeżdżać w dół. O. I w ten łatwy sposób możemy ustawić zero lokalne i bezproblemowo, na przykład jak nie mamy dojścia od przodu maszyny, to od tyłu sobie maszynę puścić. Mamy tutaj możliwość regulacji prędkości podczas pracy, prędkości posuwu i prędkości obrotowej wrzeciona. Dodatkowo tutaj wyświetlacz ze wskazami DRO dla danej osi. Bardzo przydatna rzecz. Pokażę Wam tutaj teraz ekran komputera zamontowanego w szafie sterującej i omówimy interfejs programu Mach 3. Tutaj mamy wskaz DRO dla poszczególnych osi X, Y, Z i czwartej osi, jeżeli mamy kontroler w wersji czteroosiowej. Tutaj bardzo ważne okienko, bo ustawiamy tutaj prędkość pracy elektrowrzeciona i ona jest spięta razem z falownikiem, czyli urządzeniem, które nam reguluje prędkością obrotową elektrowrzeciona. Możemy z poziomu Mach 3 włączyć elektrowrzeciono, będzie fajnie słychać. Jest soft start i soft stop i mamy tutaj możliwość regulacji prędkości obrotowej.
I tutaj mamy okno G-kodu, który ładujemy przyciskiem Load G-code. Załadujmy sobie przykładowy G-kod w formacie NC Hello. I tutaj tak, tutaj nam się pokazują linijki z poszczególnymi G-kodami przygotowanymi w jakimś środowisku CAM. W tym wypadku był to program Kanban. A tutaj mamy podgląd tego G-kodu razem ze ścieżką roboczą. Tutaj słuchajcie, okienko feed rate, czyli ustawiamy prędkość posuwu roboczego i jałowego. No i z takich podstawowych funkcji to jest wszystko. Poprzez X and Y 0 ustawiamy 0 lokalne, czyli nadajemy początkowy punkt pracy dla bieżącego G-kodu. Wysokość osi Z ustawiliśmy wcześniej przyrządem do badania wysokości długości narzędzia i wciskając przycisk Auto Tool 0. To wszystko. Więc tak, mamy zainstalowany tutaj frez palcowy P8 i będziemy frezować napis Hello na kawałku płyty wiórowej. Włączamy elektrowrzeciono poprzez interfejs, który Wam wcześniej pokazywałem. Czekamy chwilkę, jak ono się rozkręci i przycisk start. Tak to wyglądało, słuchajcie, takie testowe frezowanie na szybko, bardziej żeby Wam pokazać, jak działają poszczególne parametry, poszczególne funkcje maszyny. Dziękuję bardzo. Dajcie znać w komentarzach, co chcielibyście dalej oglądać, jakie materiały, jakie macie pytania. No i oczywiście zapraszam do subskrypcji.